You close that book, you shut it down. Can't find a way to work it round. And all that's left, this empty space. I find no words, I fall from grace. But all this time, you stared at your shoes and held your tongue. So what went wrong? A stranger to my eyes. Leaving, leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leaving. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to I don't quite get just what you do and why all this is down to you. I'm not so sure what I'm supposed to do. So when you're gone, I guess I'll work it through. But all this time, you stared at your shoes and held your tongue. So what went wrong? A stranger to my eyes. Leaving, leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leave it. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leave it. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leave it. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leave it. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leave it. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leave it. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leave it. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to
Z nami kapitan Tauronu. Przed tym spotkaniem zastanawialiśmy się, kto będzie górą, bo Food Care wygrał dwa swoje poprzednie mecze. Wy z kolei, chociaż przegraliście z Kompanią, to trzy wcześniejsze spotkania również wygraliście.
No tak, udało nam się wygrać dzisiaj. Niestety przeciwnik był troszeczkę przetrzebiony. Przyjechali w osłabionym składzie. No mam nadzieję, że teraz będziemy kontynuować jakąś zwycięską pasę, od początku ją budować, bo początek sezonu mieliśmy tragiczny. Także powolutku idziemy teraz do przodu, wzmocnienia lekkie poczyniliśmy i myślę, że w dobrym kierunku zmierzamy.
A właśnie, co było przyczyną tego falstartu? Na początku było pierwsze kolejki to fatalne w waszym wykonaniu.
No powiem szczerze, że po sezonie zimowym posypała nam się drużyna, właściwie cały trzon drużyny e, połamany, tak? Albo pozrywane wiązadła, kolana, obojczyki połamane. E, na, nie stało się to na Biznes Lidze, tylko na innych rozgrywkach, e, ale no, obolała drużyna, także, także chłopaki tam się kurują, wracają powoli do zdrowia. Myślę, że w drugiej części sezonu do nas dołączą. No, liczymy na to, że jeszcze będziemy mocniejsi.
Wspomniał pan coś o, o wzmocnieniach, to jakieś wartościowi zmiennicy tych kontuzjowanych graczy widocznie.
E, no tak, no musieliśmy poczynić <laughs> takie, takie wzmocnienia. Niestety porażki dwie pierwsze, no były sromotne. Jak się jednak dostaje dwie, dwie cyfry do, do, do bramki, to już przestaje być miło i niektórzy już zaczynali tutaj delikatnie mówiąc zrzędzić, tak? Po prostu mieli już dość, tak, przegrywania, także no rzeczywiście, rzeczywiście wzięli, wzięliśmy trzech chłopaków z, no, z zewnątrz, tak, można powiedzieć, spoza drużyny i, no i się dobrze wprowadzili, no.